Dzisiaj mam tajną misję. Okazało się, że w Brookhaven jest para bandytów. Tak jest. Jest to chłopak i dziewczyna. Ja, widzowie, dzisiaj przebiorę się za małe dziecko, bo wiem, że będą chcieli adoptować jakieś dziecko, aby ocieplić sobie wizerunek. Dlatego ja muszę dzisiaj udawać idealnie małe dziecko. Wtedy będę z nimi wszędzie, na każdej akcji. Będę takim szpiegiem i wtedy będę mogła ich wydać policji. Więc widzowie, mam nadzieję, że mi się dzisiaj wszystko uda. Jeśli mi kibicujecie, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A my lecimy teraz do edycji awataru, przebrać się za malutkie dziecko. Dzisiaj przebiorę się w mini plushie baby, więc widzowie, teraz w All Items musimy wpisać coś takiego jak greetings, tak naprawdę w sumie greetings, SK, muszę dopisać. Dobra, i zobaczcie, mamy coś takiego, ale ja nie będę dziwnym takim stworzeniem, takim ufolcem, spokojnie. Tylko ja sobie z tego założę brzuch tylko i na szczęście jest to za free, więc to bierzemy, ok, kontynuujemy. Możemy już to na siebie założyć, ale tylko właśnie chodzi nam o tors, więc tego tutaj szukamy. Nie, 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 nie całość, nie całość. Gdzie są torsy? Dobra, mamy. I teraz tak, mamy taki brzuszek, lecimy po kolejne rzeczy, żeby być mini plushie baby. Teraz musimy ręce gnoma mieć i wydaje mi się, że ja to kiedyś już brałam, tutaj kupowałam, więc nawet weźmy sobie lewą rękę. Gnom, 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 where are you, gnomie? Gdzie jesteś, gnomie? Ja tego nie kupowałam, serio? Okej, ciężko jest mi znaleźć taką fajną rękę, dlatego sobie pomyślałam, że jednak też z tej postaci ubierzemy sobie rękę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz prawa ręka i to samo, ale teraz musimy jeszcze nogi fajne sobie znaleźć i musimy znaleźć sobie piggy legs. Zobaczymy, jak to wyjdzie, widzowie. I tak muszę kupić całą postać, no nie da się inaczej. 250 robuxów, na szczęście tyle mam. Dobra, kontynuujemy. Awatar i ubieramy same nogi. Dobra, uwaga. Zobaczmy, jak z tymi rękoma będziemy wyglądać, bo niestety tych rąk gnoma nie mogę znaleźć, ale jest śmiesznie. Po prostu rączki powinnam mieć krótsze, więc może napiszmy Kids Arm? Może coś takiego się znajdzie fajnego. Ale no nie, wszystkie one są takie długie i w ogóle. Więc widzowie, jestem malutka, tam się jeszcze bardziej zmniejszę. Lecimy do Brookhaven, zmienimy się w dziecko i lecimy wtedy do daycare. Okej, zespełniłam sobie domek, żeby się na spokojnie, słuchajcie, tutaj przebrać. No i szukamy jakiejś spoko ciuszki, jeszcze jakieś włosy. Muszę mieć włosy takie dziecięce trochę, Więc wpiszmy blonde hair, ale nie aż tak bardzo dziecięce, po prostu chciałabym jakieś dwie kiteczki. O, nawet coś w tym stylu. O, jest już ładnie. Teraz tak, make-up. No też nie mogę być taka pomalowana, tylko być takim dzieckiem. Dobra. I teraz jakieś właśnie do spania rzeczy. O, patrzcie. Mamy taką czapeczkę słodziutką. Zobaczymy, czy jeszcze jakiś ciuszek tutaj znajdziemy, bo ogólnie wpisałam sleep, bo są fajne tutaj dodatki, ale widzę, że ciuszka tutaj nie ma. Dobra, więc musimy znaleźć coś innego.
12 seconds later.
Dobra, spójrzcie, tak wyglądam jako dziecko. Jak wam się podobam? Dajcie znać. No, szukałam bardzo długo jakichś śpioszków, takich długich i ciężko było to znaleźć, dlatego widzowie postanowiłam w ogóle taką piżamę sobie kupić i będę kurczakiem. Były przeróżne, ale dzisiaj wybrałam kurczaka. I jeszcze sobie włosy zmieniłam, więc jestem teraz gotowa na bycie dzieckiem. I uwaga, uwaga, teraz biegnę do daycare, będę udawała dziecko i będę czekać właśnie na tych moich przyszłych rodziców. Mam nadzieję, że to mnie wybiorą, że mnie zaadoptują i wtedy będę z nimi chodzić na akcje i dzięki temu będę mogła ich wydać policji. Dlatego widzowie, lecimy!
Later.
Zobaczcie, przyszli! To chyba oni, zobaczcie, tutaj dziewczyna, taka, ja do adopcji szukam, taka na czarno ubrana i tutaj jakiś chłopak z nią, zobaczcie. Ej, ale gdzie jest pani od adopcji? Mam nadzieję, że z nimi porozmawia, że coś tam się od nich dowie, jakieś właśnie informacje. Ej, chłopak ją zostawił, a tutaj jest, zobaczcie, tylko ta dziewczyna i poszła tam do recepcji. Rozmawiają ze sobą. Dzień dobry, dzień dobry. Ja tutaj zaraz muszę wszystkiego się, słuchajcie, dowiedzieć, w czym pomóc, ale muszę najlepiej sobie wziąć tutaj kamerę, o, i coś do nagrywania, słuchajcie, żeby też już coś tutaj monitorować, zapamiętać i tak dalej, żeby mieć haki na nich. Dobra, mam kamerę, okej. Mogłabym zaadoptować jakieś dziecko, ale jakie, ale jakie? Dobra, będę nagrywać. O nie, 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 nie. Dobra, już jestem grzeczniutka, już jestem grzeczniutka. Teraz jakie dziecko, jakie dziecko? Może pomacham do niej, żeby tylko przekabacić, żeby mnie wybrała. Dobra, uwaga, uwaga. O, dobrze. Co ona tutaj mówi? Te słodkie. Tak, jestem bardzo słodka, jestem bardzo słodkim dzieckiem. No, jest tutaj dużo, zobaczcie jaka pani. Ej, ona pod przykrywką też działa, bo zobaczcie, jest policjantką. Może je wezmę, tak. Oni sobie chcą ocieplić wizerunek. Mówiłam wam, może je wezmę. No dobra, a co pani z daycare na to? Chce pani ją adoptować? Tak, tak, please, please, please. Zgódź się pani. No, chyba dobrze napisała, nie wiem.
Nie wiem, ej, ej, no zgódź się pani, ja już do niej pójdę. Ja pójdę do tej pani, ja bardzo chcę, bo ja chcę wiedzieć, co ona robi, albo co robi też z tym chłopakiem na mieście. Czy oni coś rabują, czy są bandytami i tak dalej. Mogę przeprowadzić z panią wywiad? Dobra, niech przeprowadzi krótki wywiad, dzięki temu czegoś się dowiemy, słuchajcie. Coś się dowiemy, może jakieś dane i tak dalej, może jakieś zwyczaje, gdzie mieszka i w ogóle, wiecie, potrzeba nam jest dużo informacji. Zobaczymy. O, gadają! Ma pani jeszcze jakieś dziecko? Nie. A ile pani ma lat? Ej, ona ma nawet 24, ona ma nawet diabelski ogon, zobaczcie, więc na pewno jest diablicą. No dobra, czy coś... O, zgasło światło. Czy czegoś jeszcze się dowiemy bardzo ważnego? To jestem ciekawa. Czy ona jeszcze ma jakieś do niej pytania? No słuchajcie, to się dziwne rzeczy dzieją, że w porządku. A jak w ogóle ma pani na imię? O, dobra, tak, to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żeby dowiedzieć się, jak ona ma na imię. Morelka. No dobra, słuchajcie, imię takie bardzo ładne, pozytywne. Nie powiedziałabym, że to jest bandytka. Ale jednak, słuchajcie, niech to was nie zwiedzie. Dobra, ja może podejdę po prostu, żeby to przyspieszyć i powiem mama, mama. I wtedy to złapię ją za serce i słuchajcie, będzie już mnie chciała. A ma pani prawo jazdy i uprawnienia do dzieci? Mama, mama, jestem mama, mama. Ej, ja jestem twoim dzieckiem. Mama, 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 mama. Mama do domu. Mama, mama, czemu kratkuję? O dobra, jeszcze chwilkę. Żadną chwilkę! Jeszcze do mamy! Chcę do mamy! Chcę do mamy! Mogę ją wziąć? Tak, tak, tak! Możesz mnie wziąć na barana albo coś na ręce i możemy sobie iść, mama, mama, razem na podboje, chła, chła i kraść i wszystko. To chyba ona. Dobra, jest! Mam mamę, słuchajcie! Mam mamę! Dobra, no to teraz będziemy patrzeć, co ona będzie kombinowała, co ona będzie robiła, czy ona będzie rabowała bank, może sklepy i tak dalej. Zobaczymy, ale patrzcie, jaką ma furę. Normalnie ogień idzie z rur i jedziemy gdzieś. Zobaczcie, gdzieś jedziemy. Zobaczcie, pod chatę. Pod chatę czy gdzie? <gasps> Jak ona jeździ! Driftuje, zobaczcie! Zobaczcie, to już chyba kolejny tato jest, słuchajcie, z tyłu siedzi. Gdzie my jedziemy? A, dobra, podjechałyśmy pod dom. No dobra, no dobra.
Podjechałyśmy pod dom, słuchajcie. No dobra, wjeżdżamy do garażu, tylko mama trochę jeździć nie potrafi. A nie, wjechała już za bramę, no dobra. No to jesteśmy, dobrze, że ona... O nie, zrzuciłaś mnie, mamo. No dobra, czyli gdzie my jesteśmy? Zobaczcie, jaka chata! Ona na pewno się tej chaty, słuchajcie, dorobiła właśnie na tych wszystkich kradzieżach. Spójrzcie, ma nawet windę w tym domu. Co ona mówi? Córeczko, oj, chyba się za bardzo wczuła, słuchajcie. Ona tylko mnie zaadoptowała do tego, żeby ocieplić sobie wizerunek. No i żeby nikt nie wpadł na to, że ona jest bandytką. Mama ma taką pracę. Jaką pracę? Bardzo ciekawa jestem, co ona powie. Bardzo ciekawa jestem. W której robi niefajne rzeczy. Jest, mam ją nagraną. Dobra. Jakie? Jakie? Zobaczymy jakie. Zobaczymy, jakie niefajne rzeczy. Czy ona da nam znać? Czy ona to powie? Uwaga, uwaga. Zaraz wyciągniemy to. Pokażę ci. Okej. Dobra. Dobra. Jedziemy. Jedziemy, słuchajcie. Tak, tak. Tak, tak. Zobaczymy, jaką ona ma pracę. Może uda się złapać na gorącym uczynku właśnie tych bandytów, a przynajmniej tą bandytkę. Bo słuchajcie, policja z Brookhaven bardzo długo próbowała ich złapać na gorącym uczynku, ale im się nie udawało. Dlatego postanowiłam ja się przebrać w plushie baby, właśnie takie mini, żeby ich złapać na tym gorącym uczynku. I wydaje mi się, że mi się uda. Jedziemy, słuchajcie, jedziemy na akcję. Zobaczymy, co ona zrobi. Wszystko będę kamerować i wszystko będę nagrywać. Spójrzcie, jedziemy dalej. <gasps> Pod bank! Pod bank! Zobaczcie, pani pracuje w banku! Pani pracuje w banku! O, <gasps> jesteśmy w banku! Jesteśmy w banku i co teraz się wydarzy? <gasps> Ona ma broń! O nie! O nie! Czy ona zacznie strzelać? Ręce do góry! Strzela! Strzela! Moja mama strzela! O nie! Zobaczcie! Co to za strzelanina! Jak się to wszystko skończy? O nie, zobaczcie, zobaczcie, jak ona strzela. Ona nie przestaje. Ona ciągle strzela, słuchajcie. <gasps> Jedna leży! Jedna leży! Ona leży! Mamo, zobacz! Ona leży! Ona nie żyje! Ona nie żyje! Mamo, zobaczymy, czy mama moja pomoże jej właśnie. Kolejna też nie żyje! To jest policjantka! Ona nie żyje! O nie! Ratunku! Ta też nie żyje! Ta też nie żyje! Ta też nie żyje! Nie, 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 nie! Moja mama jest niedobra! O nie, przyjechali policjanci! Ona się z nimi bije. Co ona robi? Tutaj ona jest?
O, jest tato! Pojawił się też tato! Czy już obrabowała? Zobaczcie, ma kartę i obrabowała już bank. Czy ona o mnie zapomni? Ja wszystko muszę rejestrować, wszystko muszę rejestrować, wszystko nagrywać i tak dalej. Dobra, wszystko mam. Już kasę zabrali! Zabrali kasę, zobaczcie, zabrali kasę. Już mają torbę z pieniędzmi. O nie, już jest po niej. Uciekajmy, mamo! Zobaczcie, ile policji, ile policji. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. Na ręce? No dobra, no to weźmy na ręce. Szybko, szybko i uciekajmy, uciekajmy. Dobra, dobra. Ej, zobaczcie, obrabowała już bank, więc z tego ona ma pieniądze. Wydało się. Nie możemy jeszcze wsiąść do fury, bo ktoś nam ją zabrał. Nie możemy stąd uciec. Dobra, uciekamy na pieszo. Co ona teraz zrobi? Tu wynoszą ludzi na noszach, zobaczcie tam. Pani jedna, co przeżyła, wywozi na noszach do szpitala jedną dziewczynę i będą ją ratowali. Dobra, jedziemy gdzieś autem. Jedziemy autem, gdzie my jedziemy? Mówiła chyba, że do sklepu jedziemy, ale przypałętał się policjant. O nie, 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 nie. Dobra, jesteśmy przy sklepie. Ej, nie ma nikogo. Dobra, czyli co? Będzie rabowała wszystko? Ja sobie tylko tutaj to wezmę, żeby zarejestrować wszystko. I co ona będzie brała? Obrabowała już chyba wszystko. Szybko, dobra, uciekam, uciekam. Tak, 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 zostaw ich, zostaw ich. Szybko jedź! Gazuj, gazuj, bo przez nich nie zobaczę. Przez nich nie zobaczę, co masz dalej w planach. Dobra, dobra, zobaczcie. Słuchajcie, obrabowała bank, więc już tutaj paragrafy na pewno na nią będą. Jeszcze ona obrabowała sklep, więc kolejne paragrafy. Zobaczcie, ile kradzieży, jakie konkretne kradzieże. Zobaczcie, jeździ jak wariat tym samochodem. Przecież, o, patrzcie! Stwarza naprawdę wielkie niebezpieczeństwo tutaj. Ten dom, przypuszczam, że jest skradziony, bo na pewno jeszcze tyle nie nakradła, żeby sobie sama zbudować ten dom, więc mi się wydaje, że jeszcze mogła tutaj załatwić właścicieli właśnie tego domu. No i widzieliście też, że w banku załatwiła bardzo dużo osób. O, ta, co już była w szpitalu, to chyba, słuchajcie, ją wyleczyli, więc dali radę. A, dobra, dałam radę. Jestem, jestem, jestem. Policjantka! Policjantka! Nie, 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 nie. Ja z tym nic nie mam wspólnego, przecież działam razem z wami. Ale dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że już bardzo dużo tutaj mam na nią haczyków.
1 hour later.
Dobra, ona każe mi iść spać, więc ja się posłucham, ale oczywiście ściemnię, że idę spać, więc już się, słuchajcie, położę, lay down, dobra, i idę spać, słuchajcie, idę spać. Ona, mam nadzieję, że też pójdzie spać czy coś, albo wyjdzie z pokoju, zgasiła światło i teraz się wymknę właśnie do policji, tylko muszę sobie przygotować śpiwór, bo chyba nic tutaj otwierać, słuchajcie, nie mogę. Wstaję stąd, wstaję. Nie mam tutaj nawet takiego okna.
Słuchajcie, żeby uciec. Uż ty kurde, nie ten pokój, nie ten pokój. Szybko, szybko. Dobra, nawet tymi drzwiami. Patrzcie. Jest, mogę! Mogę otwierać po prostu drzwi. Dobra, dobra. Teraz na policję, na policję. Szybko, szybko, szybko. Gdzie jest policja? Tutaj, tutaj, tutaj. Szybko, szybko, szybko biegnę. Zaraz ją wydam i zamkną ją za kratki. Szybko na policję, na policję, na policję. Szybko, szybko, szybko. Jejkuś, jejkuś, szybko, szybko, żeby ona mnie nie złapała. Nie zauważyła, że jej uciekłam. Muszę złożyć doniesienie. Halo, muszę złożyć doniesienie. Czy to jest policjantka? Ona nie wygląda jak policjantka. Moja mama jest złodziejką. Zabiła ludzi. Obrabowała bank i sklep. Słuchamy. Wszystko już wam powiedziałam. Wszystko. Ona jest w domu. Ona jest w domu. Złapcie ją. I zamknijcie za kraty. Dobra, na razie się nie przebieram w większą osobę, bo niech oni też sobie myślą, że ja jestem dzieckiem. Ale słuchajcie, no zamknijcie ją, zamknijcie ją, szybko, szybko, szybko. Nazywa się Morelka. Patrzcie, policjantka tam do niej poszła, ale ona jest na dole. Ona jest na dole, ona jest na dole. Widziałam ją na dole, będzie chciała uciekać. Zobaczcie, co się stało z tym samochodem, jaka akcja. Mam nadzieję, że ją złapią, słuchajcie. I to, że się przebrałam za małe dziecko, poskutkowało tym właśnie, że ona trafi do więzienia. Wpuściłam ich, przecież ja mogę otwierać drzwi. Wpuściłam ich. Mam nadzieję, że ją złapią i słuchajcie, zabiorą do więzienia. <gasps> Zobaczcie, mają kajdanki. Zapinają w kajdanki. Już nie mogę się doczekać, aż ją wyprowadzą, a ja teraz się zdradzę i pokażę, że nie jestem jednak małym dzieckiem. Ręce do góry! Jak się słucha, boi się! Do wozu policyjnego ją szybko! Dawajcie, dawajcie, musimy ją mieć na oku, bo ucieknie, a ja tu nadal wszystko nagrywam i jestem w kontakcie z moimi kolegami. Słuchajcie, dobra, będzie chyba szła do wozu. O nie, ale ma przekichane ona. Zobaczcie, jaka fura policyjna. Zobaczcie, jak ona idzie, słuchajcie, zobaczcie. Z tyłu ręce w kajdankach, o, już po niej. Zobaczcie, ile jest tu policjantów. Jaka obstawa, jaka obstawa, oh my god. Ta tutaj to chyba jest, słuchajcie, tajniakiem takim, że nie jest w stroju policyjnym. No dobra, to nieźle. Gdzie ona jest? O, spójrzcie na to, jaka biedna moja mama. Już jest przebrana w strój więźnia. No i niestety, tutaj jest twoje miejsce.
Także słuchajcie, ona została zamknięta, a moja praca jest już wykonana. Byłam szpiegiem jako małe dziecko, udało się to wszystko zrobić, ale to było bardzo, bardzo ciężkie. Jeśli ten filmik doceniacie moje starania i Wam się podobał, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A ja się z Wami żegnam, widzimy się jutro. Pa, pa!